Polska znajdzie się pod wpływem dynamicznego układu niskiego ciśnienia, który przyniesie silne wichury oraz intensywne opady deszczu. Meteorolodzy ostrzegają przed wiatrem o prędkości przekraczającej 130 km na godzinę, szczególnie na północnym zachodzie kraju. Prąd strumieniowy sprowadzi cyklon z zachodu, który wpłynie na gwałtowne pogorszenie warunków atmosferycznych w wielu regionach. Najsilniejsze porywy wiatru prognozowane są w województwach pomorskim, zachodniopomorskim oraz lubuskim. Na wybrzeżu Bałtyku wiatr może osiągać prędkość nawet do 140 km na godzinę, co może powodować znaczne szkody, takie jak łamanie drzew i uszkodzenia budynków. Na południu i w centrum kraju prędkość wiatru będzie mniejsza, ale nadal odczuwalna od 80 do 100 km na godzinę. W takich warunkach kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność, szczególnie na otwartych przestrzeniach. Opady deszczu towarzyszące cyklonowi mogą być intensywne, szczególnie na północnym zachodzie i w górach. W niektórych miejscach suma opadów może osiągnąć nawet 30 do 40 mm, co zwiększa ryzyko lokalnych podtopień. W górach prognozowane są również opady śniegu, które mogą utrudnić warunki turystom i mieszkańcom tych terenów. Cyklon przynosi także znaczne ochłodzenie. Temperatura w ciągu dnia wyniesie od 3 stopni Celsjusza na północy do 8 stopni Celsjusza na południu kraju. Nocą spadnie do wartości od minus 1 stopnia Celsjusza na północy do 2 stopni Celsjusza na zachodzie. Chłodny wiatr dodatkowo potęguje odczucie zimna, dlatego warto zadbać o odpowiednie ubranie. Eksperci zalecają śledzenie ostrzeżeń meteorologicznych oraz unikanie podróży, jeśli nie są one konieczne. Należy także zabezpieczyć luźne przedmioty na balkonach i w ogrodach, aby uniknąć szkód spowodowanych przez silne podmuchy. Kierowcy powinni przygotować się na trudne warunki na drogach, szczególnie na mostach i wiaduktach, gdzie wiatr może być wyjątkowo silny. Prognozy wskazują, że cyklon utrzyma się nad Polską przez około 24 godziny, po czym wiatr zacznie słabnąć, a pogoda powoli się uspokoi. Mimo to warto zachować ostrożność i być przygotowanym na zmieniające się warunki atmosferyczne, ponieważ zima wciąż może przynieść kolejne niespodzianki.